I'll take
Corn puffs, tortilla chips, crackers, and totally not
a potato chip and eat it.
Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mamy kolejny chrupiątek. Mam dzisiaj dla Was w sumie trochę nietypowo, bo popcorn, popcorn beskidzki i bez przedłużania od razu przechodzimy do testowania, bo mam go właściwie ze sobą. Zaraz zobaczymy, jak bardzo go zjarałem. Mam też michę, także dzisiaj popcorn. A razem z popcornem dzisiaj nowe otwieranie. Czyżbym Cię zjarał? Jest to wariant maślany. Chwilowo nie pachnie niczym, pachnie tylko <laughs> gorącym powietrzem. <laughs> Mam wrażenie, że całe moje masło wyparowało. Masakrycznie gorące. Piu, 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 piu. Smacznego. Najlepszy popcorn to oczywiście popcorn o, ciepły. Chciałem nakręcić odcinek na temat gotowego popcornu, dokładnie tego nowego popcornu słodko-słonego od Lorenza, ale zimny popcorn to jednak nie to. Poza tym ten słodko-słony smakuje jak japońskie przekąski o tym samym smaku. Raczej go nie przypaliłem. Walnąłem tym ziarnom osiemset watów na dwie i pół minuty. Kurde, żeby po popcornie tylko te łuski nie zostawały w zębach. Jest trochę mało maślany, ale mam wrażenie, że przy popcornie ta maślanowatość, neologizmy, że ta maślanowatość zanika razem z tym, jak długo je robicie. To znaczy się, jak długo robicie ten popcorn w tej waszej mikrofalówce. Studenckiej mikrofalówce. Nie wiem, na ile uda mi się to pokazać i na ile będzie to widać, ale ziaren po dwóch i pół minutach zostało tyle. Instrukcja mówiła, żeby zaprzestać wykonywania czynności wybuchania popcornu, jeżeli ziarna wybuchają co dwie trzy sekundy. Jakoś nie ma co za bardzo komplikować oceny. I popcorn jak popcorn. Jeden dobry, drugi lepszy. Kupiłem go za dwa pięćdziesiąt i tym razem miało to miejsce w małpce. Ta, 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 ta. Wszystko odbija mi się pewnie w świetle. W świetle? Jestem bardzo światły. Wszystko odbija mi się w świetle. I gówno widać. A ten słodko-słony z Lorenza, dla waszej informacji, jeżeli jesteście ciekawi, jest powlekany właśnie taką słodką warstwą.
Słodką, twardą warstwą. To by chyba było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja teraz muszę iść znaleźć jakiś film, żeby to wszystko przejeść. Od długiego czasu chodziłem z zamiarem wszamania popcornu. Ja jestem Marcin, to był cały odcinek przegadany z popcornem w ustach. Na razie. Pa, pam, pam, pam.